Mam najlepszy wóz, najszybszy w mieście. Zawsze chciałem mieć taką bestię. Teraz się toczę powoli, toczę się. A one gonią, gonią, a one gonią mnie.
Mam najlepszy wóz, biegi przednie, wsteczny luz. Chcę, żeby mnie wiózł. Jadę, nie ma na co czekać już. Jadę po bandzie szeroko, cały świat ogląda mnie przez okno. Mam dobre ścierwo, ty nie będziesz miał tego na pewno.
Mam najlepszy wóz, najszybszy w mieście. Zawsze chciałem mieć taką bestię. Teraz się toczę powoli, toczę się. A one gonią, gonią, a one gonią mnie. Ej, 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 Don Diego, Diego, Don. Jeszcze nie mam na chrom, na razie zwykłe alu. Wiozę się na nim bez żalu. Konie grają pod maską, zaraz ja.